Cześć, dziś w zastępstwie Emila Mareckiego przedmeczową sondę z kibicami Stomilu przeprowadzi moja skromna osoba, Radosław Kotew, witajcie. No tak, kibice Stomilu. E, mamy ciężki czas ostatnio. E, drużyna zajmuje słabe, bo, bo, bo miejsce w strefie spadkowej. Wszyscy się zastanawiamy, co możemy zrobić, żeby było lepiej. Czy postawić na chłopaków z, z regionu, na wychowanków klubu, ale liczyć się z tym, że będziemy raczej w dolnych rejonach tabeli, czy może ściągnąć doświadczonych zawodników z kraju, tak zwaną armię zaciężną i walczyć o górne rejony tabeli. I o to będziemy dzisiaj pytać kibiców Stomilu na stadionie. Zapraszam.
Grać bardziej doświadczonymi, być wyżej w tabeli.
Czyli jednak doświadczenie uważasz, że ma duże znaczenie.
Tak.
Mi się wydaje, że tylko i wyłącznie wychowankami. Na ten moment, gdzie się znajdujemy teraz, to Stomil powinien grać wychowankami, bo zaciągi z zewnątrz nie, niewiele dają, zresztą to widać.
Ale patrząc na aspekt tutaj wychowawczy, jeśli chodzi o diamenty, które mogłyby być w perspektywie wzmocnieniem drużyny, nie za bardzo jest z czym wybierać.
Ja myślę, że od tego jest dyrektor sportowy, który mógłby tutaj coś zrobić w tym zakresie. To niekoniecznie. Zawsze nasze województwo miało jakieś te perełki. Po prostu trzeba je znaleźć. Pojeździć po meczach, po, po, po czwartej lidze, po okręgówce być może nawet. Poobserwować. To na pewno nie jest na już, ale może.
E, Na tym poziomie rozgrywek wyłącznie. To jest moje zdanie. To wszystko.
Wyłącznie wychowankami.
Wychowankami. To jak najbardziej.
Czyli żadnych wzmocnień z zewnątrz.
E, nie.
Uważam, że na początku sezonu powinien być postawiony cel i w trakcie sezonu go realizować, tak? Jeżeli mamy awansować, no powin- to powinni być ściągnięci no, mocniejsi zawodnicy, tak? A jeżeli gramy, aby utrzymać się w lidze, no to wtedy kilku doświadczonych zawodników, a część można wprowadzać młodzież, tak?
Nie no, tutaj y, na Warmii i Mazurach jest dużo fajnych zawodników.
Czyli ty jesteś za tym, żeby to byli chłopacy tutaj stąd, tak? A ty?
No też.
Podsumowując wyniki naszej sondy i odpowiedzi kibiców na, na to, czy, czy mamy grać wychowankami, czy mamy bardziej grać zawodnikami z, z zewnątrz, nie ma jednoznacznej odpowiedzi. Jedni twierdzą, że, że powinniśmy stawiać na, na swoich, inni, inni z kolei, że, że powinniśmy, powinniśmy sięgnąć po zawodników z, z kraju. Tak naprawdę nie ma złotej, złotego środka i złotej odpowiedzi, która by e, powodowała to, że, że powinniśmy tutaj jednoznacznie stwierdzić, czy tak, czy, czy tak. W każdym bądź razie liczmy na to, że, że Stomil się obudzi i bez względu na to, jakie będą czynione ruchy transferowe, spowoduje, że, że będziemy mieli więcej radości w sercu i będziemy mieli zdecydowanie lepsze, lepsze nastroje. Czego sobie i wszystkim kibicom oglądającym portal stomil olsztyn kropka p l serdecznie życzę.